Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lara Croft and the Temple of Osiris. Dzisiaj udajemy się do Tomb of Architect, tak? No i sobie weźmiemy strój, może ten, bo Ice Climbera dawno nie było. Mm, tak. Okej, teraz no pokazywali, ja tam nawet widziałem to. O, a właśnie przy okazji sobie wezmę to. Tak, gdzieś to było. Gdzieś to... Wow, przy okazji mam tutaj do odblokowania. Nie wiem, co to mi daje. Może to jest Tomb of Architect? A może to jest faktycznie Tomb of Architect, bo tam jest jeszcze niżej, ale nie wiem, czy to jest Tomb of Architect, czy coś innego, ale... Dobra, powiedzmy, że zaufam tej bardziej sk- do skomplikowanej lokacji. No kurczę, jak ja mam się tam dostać? Mam problemy. Albo tu. Nie no, żartuję, ale poważnie to jak ja mam się tam dostać? Boże. A, bo tutaj są schody. Jezu. Czy to tak jest skomplikowane? Chyba tutaj będzie Tomb of Architect. No, ciekawe. Tak, Tomb of Architect.
Look, that's Set.
Wow.
But he's not a villain here. Look, that's him protecting Ra. And over there, he's keeping travelers from harm. This mural, it's one of the oldest we've seen.
Indeed, Set was once family, a beloved brother of Osiris.
Those days are gone. Set has broken the holy cycles and seeks to bring the world to ruin. He is a shadow of what he once was, forgotten by the mortals who once revered us. Even gods despair when there is nothing but the void to keep them company. The Set you see here is a
Aha, jest a tak fajnie, tak e, zimowo. Fajnie, fajnie, fajnie wygląda ten grobowiec.
Tombs are closing.
Set's power has grown beyond measure. Let us pray we are not too late.
Wow, wow, wow.
Uh, pray to whom exactly?
We are in no position to be discriminating.
Aha. Ciekawa rozmowa. O Secie. Dobra, panie, gdzie mam się tutaj udać? Pewnie gdzieś tu. Wow.
Okej, kolejna rzecz, której nie rozumiem. Uhu. Której nie zrozumiem pewnie. Explore the Pharaoh Crypt.
Even the tombs are frozen.
Set's power has grown beyond measure. Let us
Set's power, what?
pray we are not too late.
Uh, pray to whom exactly?
We are in no position to be discriminating.
What the hell? O co tu chodzi? Bo coś pokazuje mi, no. What the hell? O, mogę to... O, nie rozumiem. Kolejnej rzeczy. Kolejnej rzeczy nie rozumiem, no. O, o co tu chodzi? No, o co tu chodzi, no? Aha. Spoko. Powiedzmy, że nie było tego pytania.
That should warm things up a bit.
Powiedzmy, że nie było. Oła! No nie, no znowu te pintuchy. Ja już nie będę z nimi walczył, bo one głupie są i tyle.
These poor souls once sacrificed themselves to build this engine, and now Set demands they fight for him, even in death.
Even death, tak? Spoko. Oh no! Wypadły, znaczy, wypadły, Boże. Zabiły się. O, au, au, au. A, a, no panno Croft, a, o mój Boże. Co ty zrobiłaś, idiotko? Idiotka!
These poor souls
Spieprzaj. Idiotka jesteś.
sacrificed themselves to build this engine, and now Set demands they fight for him, even in death.
Dobra, ja już z nimi nie walczę, mam ich gdzieś. Even death, tak? O nie, znowu te pierdoły.
Let's be cautious.
No! Walić je. Aha! Nie! No, spieprzaj! Kurde, jakieś gunwo mnie zabije. O. Okej, znowu rzecz, której nie ogarniam. Okej. Yeah. Hmm. Kolejna rzecz, która nie ogarniam. Pewnie będę się...
Wait.
No i znowu Marquee of Set! Spieprzaj z tym gównem.
A może tego wcale nie trzeba użyć. <gasps> Boże, już rozumiem. Okej.
Ah, that won't hold for long.
Okay.
Let's go!
No! Kurde, Croft, idiotko.
Wait, let's be cautious.
Tak, that's be cautious, no. Ty sobie coś gadaj, paniusiu, a ja mam cię gdzieś.
Ah, that won't hold for long.
No.
Let's go!
Wow! Wow! <laughs> O Boże, jakie emocje. Tak, wiem. Nie wiem, po co ja to trzymam. To jest smutne. No! Kuźwa. Wow! The Mark of Set, he still revives. O, wow! Lodowo. Tak mogę tak nazwać o ten odcinek. Lodowo. Albo kraina lodu. Tak, wiem. Teraz będziecie prawdopodobnie wiedzieć, jak będzie się nazywał ten odcinek, ale to chyba nie będzie jakiś szczególny problem. O nie! Aha, dobra. Obracajcie się. W kółeczko, w kółeczko! No. Mówię obracać się. Jeszcze. Dobra. No, stop! No stop! No stop! Okej, mam nadzieję, że... Tak, dziękuję! Jesteście zaje... No! Kurwa, zajebie to! No przez nich! No przez nich! Przez nich! O, nienawidzę! A. No gunwo... A. O! Nie, jeszcze. Jeszcze. Okej. Boże, co za gunwo. Up. Up. Wow. Okay. Wow, fajna maszynka. Wow, ale fajne. Fajne bronie zdobywam ogólnie. Wow. A to taka snajperka. Chyba. Chociaż ja się na broniach nie znam.
This calls for caution.
Okej. To nie było aż takie trudne. Nawet łatwy dość poziom. Dość. O nie, pewnie będzie teraz bardziej trudno. Oh my gosh! Damn it! Damn it, dobrze Lara powiedziałaś. Okej. Wow. No zostawić mnie! O tutaj tabun dziki koni pędzi przez dolinę, łedzie się po... Wow! No walcie się! Czy ja mogę ich jakoś za... Nie skomentuję tego. O, damn it! Dobra, zamknij się już, kobieto, bo już mnie wkurzasz. Damn it! No, traf żeż w niego! Kuźwa. No a nie, oni się odradzają, nie! Ja nie mam szans! No, damn it! No, traf żeż w niego! O nie, to nie ma sensu bawić się. No, czy ja... No! Przecież traf w niego. Głupia kobieto. No, linka w tej części jest przeze mnie nielubiana. Nie umiem z niej korzystać. W tej części. Wow, ale fajne. O nie. Tomb of Architect, tak? Wow! Oh, okej. Było dość sprawnie. Dość. Okej. Nie było aż tak źle. Oła! Okej. What? Nie! O! Kabum! Wow, udało mi się. Hmm. Jestem epic.
Not a moment to spare.
A to nie, to szybko. Okej, okay, udało mi się. Wiem, panika na sto procent. Ale poziom jest dość długi. Dość. Zaznaczam znowu. Dość. No, spin, ta, laj. No, spieprzaj! No, zabiją mnie! Zabiją! Zabiją!
Pani Croft jest biedna.
Not a moment to spare.
No i serio, tu nienawidzę tej gry. Tylko ona jest gówniana. No szybciej. No szybciej! Tak, dziękuję, jesteś zajebista. Już mnie wkurza ta gra.
Not a moment to spare.
The moment is spent. Dupa jest z ciebie i tyle. No i znowu, tak. Szybciej. Nie, ja się tak nie bawię. Pierdol się. No. Idź mi. Mam was w dupie. Cie, was też mam w dupie. No spieprzaj. Jezu, no ile ich tu? Całe tabuny. Aaa! Pieszą jak takie dzi... Dobra, nie powiem tego. To będzie <laughs> nie na miejscu.
Okay, let's time this right.
A tam jest... Ała, nie, nie. Rzecz z parkurem w lince. No! Zbiorę tą czaszkę.
Not a moment to spare.
The moment is spent. O! Okej. Przynajmniej uniknąłem śmierci. W mniej lub bardziej efektywny sposób.
There, that wasn't so bad.
Oh my gosh, fajnie. <laughs> Eee, no, no szybciej, no o ile można czekać? Ja pierdzielę. O nie, nie. No, no, czemu ja na każdej pułapce ginę? Już mnie to zaczyna denerwować. No i co?
Not a moment.
Może zaraz mnie cofniesz na koniec poziomu lepiej, co?
That wasn't so bad.
Nie, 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 nie. No! Wow! Teraz jak mi zginiesz, to się wal. O nie, kolejny... O, ała! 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 Jezu! Jaki stres! No, what? What? No. Wow! Tam już nie chcę iść, bo ja nie wiem nawet, jak się tam dostać, ale...
Osiris's architect was a genius, but I suspect he was more than a little mad.
O, tutaj była czacha. Spoko.
There must be some mechanism to clear a path here.
Mm. Ten poziom chyba będzie dość długi. Wow. Sporo się tu dzieje. Ale dość długi poziom. Nie, muszę przyznać, że nie jest jakiś...
No. Yoshi! Okej. No, jeden z dłuższych poziomów, muszę przyznać. Ogólnie. Ogólnie jeden z dłuższych, o. Bo, no niestety, nie jest najkrótszy. Facepalm. No, to niemożliwe. Co ja zrobiłem? Nie, już mam dosyć, ja wycinam zaraz to, bo to już jest po prostu wkurzające. Nienawi-, ten, ten poziom też jest ten jeden z nielubianych przeze mnie poziomów na pewno. To na pewno. A reszta to nie wiem. Muszę zobaczyć w ogóle, gdzie tam się otw-, otworzyło nam to przejście. Aha, tu, Boże. Nie, ja teraz nie mogę zginąć, bo będę się znowu... No, błagam, otwórz się. Wow! Jest! Jest i zapis! Szybko, ja już się chcę wydostać z tego poziomu.
Come on, let's keep moving. Judging by the heat from below, we've just about reached our destination.
No, masz to! Kobieto. O nie, znowu ten brzydki krokodyl. On znowu...
We must run!
Tak, w tym spin-offie bardzo popularne jest uciekanie przed jakimiś potworami. Nie wiem, co w tym jest, ale oni chyba, twórcy bardzo lubią chyba, jak Lara ucieka. Speedruny, tak zwane. Speedruny to ja się nabawię jeszcze nie raz tutaj w tej grze, bo będę przechodził wszystkie, ale...
Oh, come on! There's no time!
Nie, ja wezmę tą czachę, bo już po prostu ona jest zbyt kusząca, rozumiecie? Rozumiecie to poświęcenie za czaszkę? Nie! No, what? Dobra, nie wierzę, co ja chciałem.
We're almost free!
No, idę! Yeah, you know what grinds my gears. Aha. Wow, mamy już głowę Osirisa. To jest chyba ostatni poziom, wiecie? Z całej serii. Znaczy, w sensie chodzi mi o to, że już chyba ostatni poziom i teraz będzie walka z bossem? Nie jestem do końca pewien. Tomb of Architect w siedem minut? Oj, ciężko będzie. Muszę przyznać, że dość długi poziom. Jak na taki zwykłą grę. Wow, ile tutaj skrzyń. Wiem, wszystkie przeszukam. Może nie, bo niektóre wiem, że na pewno nie ma. O, tej na pewno jest. Tej też. Albo nie? No to szkoda, że te skrzynie są takie losowe. Dobra. Już mi się nie chce sprawdzać, bo...
Okej, dobra. O, jeszcze tutaj. Tak wiem. Pewnie nie ma, ale... O, i tam coś jest. O, nie, myślałem, że tam coś jest. Okej, jeszcze to sobie pozbieramy. Oczywiście, bo to by mnie za bardzo kusiło. I możemy wracać się do shrine. Mm, Explore Pharaoh Crypt. O, mamy jakieś nowe... G... What? O! Jakieś mega zdolności fajne. Dobrze. Mm. Wow. Aha, teraz muszę gdzieś gdzieś udać tu. Tak z ciekawości zobaczę, gdzie to jest za epickie miejsce trzeciego stopnia i zaraz się tam udamy. O! Nie, to nie jest to. Brrr! A z ciekawości chciałem zobaczyć, gdzie to jest. Żebym później może nie musiał szukać. Pewnie i tak będę szukać, ale... Okej. Wow. Wow! Aha, to pewnie tutaj. Dobra, nieważne. Więc tak, więc to by było wszystko w tym odcinku. Chyba w następnym odcinku już będzie, nie wiem, nie jestem do końca pewien, ale gdzieś tam widziałem, że to już będą ostatnie poziomy po tam takich, e, jak w zasadzie wchodziłem w internet. E, więc tak, ale ogólnie to by, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał e, i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!